Jest godzina piąta pięćdziesiąt trzy. Jeszcze ciemno. I to jest właśnie to, ten widok, który lubię najbardziej. Wschód słońca. Zobaczcie, jaki piękny. A jedziemy tam, do tego portu. Weźmiemy go z prawej strony. Port Dover, zobaczcie tam. A tam piękny zamek. Słynne e, białe klify Dover. A my jedziemy tutaj. Kurczę, jakie kolejki. Bonjour. Do you want me to take off the helmet? Yeah. This is the vaccination. Oh. Bye. Good morning.
Morning. What's good? How are you?
I'm very well, thank you. How are you?
Good, thank you. Uh, are you carrying any knives on your person?
No.
Any C S gas, pepper sprays?
No.
No? Can you just uh, jump off for me and uh, open this for me? If that's okay, not too much.
Yeah, that's fine. That's fine.
Excellent. Can you open that for me?
Open.
Yes, please.
Yeah, sure.
And what's in these side pouches?
The patches.
Yeah, what's inside them?
It's a uh, waterproofs.
Okay, no, that's cool, that's fine.
Yeah.
Yeah. And everything in here you packed in here yourself, yeah?
It's a tent and sleeping bag.
Yeah, yeah. That's fine.
<laughs> Oh, thank you.
Thank you very much.
<laughs>
Out the door there and then round to the left, yeah?
Okay. Yeah, that's fine. Thank you. No i jestem już na promie, słuchajcie, udało się. Odprawa była dosyć dziwna tym razem, tak jak widzieliście wcześniej. <laughs> Zajrzano mi do bagaży, pierwszy raz w życiu dosłownie. No nic, taka ich praca. No więc teraz powiem coś na temat wyjazdu. Oczywiście muszę powiedzieć, że przygody czas zacząć.
Plan jest taki. Jadę teraz jakieś sześćset pięćdziesiąt kilometrów mam, mam taki wyznaczony na dzisiaj dystans i wtedy zacznę szukać jakiegoś miejsca noclegowego. Plan wycieczki jest taki, że właściwie mam się spotkać jutro z Szymonem pod granicą austriacką. Szymon jedzie do mnie z Gdyni, więc też ma około tam tysiąca dwustu kilometrów. <clears throat> Kiedy się już spotkamy razem, mamy zamiar polatać trochę po Dolomitach. Będę chciał zrobić panoramika della Vette, taką szutrową drogę w, wysoko w górach, jeżeli się ją da oczywiście zrobić, bo jeżeli się jej nie da zrobić i będzie lało, no to podpuścimy. Ogólnie ten wyjazd to będzie takie, wiecie, gonienie za pogodą na tej zasadzie, nie? Że będziemy starali się jechać tam. Ogólnie nie ma takiego, powiem wam szczerze, jakiegoś wyznaczonego celu tej wyprawy. Jest to po prostu jedna wielka improwizacja. Tam, gdzie będzie pogoda, tam będziemy jechać. Mam nadzieję, że odwiedzimy Słowenię, mam nadzieję, że po-, pośmigamy po Włoszech, po włoskich Dolomitach, może później zjedziemy do Toskanii, jeżeli na przykład będzie bardzo mocno lało w Dolomitach, a z Toskanii zobaczymy. Jeżeli czas pozwoli, pogoda pozwoli, to może pojedziemy na południe Francji, w Alpy francuskie południowe, tam gdzie ostatnim razem zgubiłem drona, rozbiłem drona. Być może, że go <laughs> znajdę. <laughs> Śmieję się, no to jest niemożliwe, słuchajcie, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na chwilę obecną zjem śniadanko, a później... A później będzie wielki przeskok, także więc dzisiaj nie będzie za wiele nagrywania, tak naprawdę może jeszcze coś tam nagram z jakiegoś postoju na jakimś parkingu, a później pewnie już na kempingu, dlatego że to będą same autostrady dzisiaj, tak jak mówię, no przeskok tylko do, do jakiegoś miejsca noclegowego, jutro znowu mały przeskok, tak żeby spotkać się z Szymonem około czternastej, tak planuję, czternasta piętnasta jutro spotkać się z Szymonem, a dzisiaj, a dzisiaj no wiecie, no dojazdówka. <laughs> No więc biorę się za, za śniadanie, słuchajcie, wygląda dobrze, typowe, typowe angielskie śniadanie. Yy, nie wiem, czy widzicie, no jest fasolka, jest jajko, jest taki, kurde, zapiekany placek, jest za, zasmażany pomidor, jest parówka, są dwa plastry bekonu i bułka. <laughs> Ja się już do tego przyzwyczaiłem, ale wy w Polsce pewnie nie. Więc życzcie mi smacznego i do zobaczenia później. Na razie, cześć. Dopłynąłem i jestem we Francji. Za każdym razem, kiedy zjeżdżam na kontynent, moje serce bije szybciej. Spowodowane jest to tym, że po pierwsze na kontynencie są zawsze fajne rzeczy do zwiedzania, a po drugie muszę pamiętać, aby jeździć prawą stroną. Plan na dzisiaj jest prosty. Dojechać skalę w okolice Karlsruhe, a tam znaleźć camping. Bułka z masłem. No trochę się zakorkowało.
I teraz za jakieś siedemset metrów będę odbijał na Brukselę. To chyba już tu. Aha, wypadek jest jeszcze. Uuu, uuu, kilka aut. Niestety wylądowałem w jakiejś małej belgijskiej wioseczce ze względu na cudownego mojego TomToma, który jak zwykle wszystko pochrzanił. Miałem być na szesnastą siedemnaście na miejscu, a kolega się tak kurde po, pokimkał, że pokazuje teraz siedemnastą pięćdziesiąt pięć. Wiecie, no to niewielka różnica, nie? Prawie dwie godziny później. Mały przystanek na tankowanie, napicie się i trochę odsapnięcie. Jakieś jeszcze ciasteczko zaraz wcisnę. Coś wam muszę pokazać. Zobaczcie, co tutaj jest. jeden plus dwa równa się trzy. <laughs> Czyli sikanie plus kamera równa się YouTube. <laughs> Dobrze to wymyślili, co? Nieźle. <laughs> Jak chcesz być na YouTubie, jak sikasz na parkingu, to spoko, możesz sikać. Aczkolwiek kto to ogląda tak naprawdę? W życiu nie oglądałem, kurde, kogoś sikającego na parkingu.
W sumie zamiast straszyć ludzi YouTube'em i policją, łatwiej byłoby zrobić ubikację za darmo. Nie ma nic bardziej wkurzającego, kiedy mamy potrzebę, a okazuje się, że nie mamy drobnych.
Koreczek na odległości czterech kilometrów. Tak podają znaki. I opóźnienie czterdzieści cztery minuty. Wow! czterdzieści cztery minuty. To jest jakiś żart.
Tego dnia ugrzęzłem jeszcze w kilku innych korkach. Wydaje się, że szybkie podróżowanie autobanami przechodzi powoli do historii, ze względu na dużą ilość korków, jakie się na nich przydarzają. Zmęczony nudną autostradą postanawiam zjechać na drogi krajowe i jak zawsze pomaga to w poprawie samopoczucia. Widoki lepsze, a i drogi ciekawsze. Balansuję z lewej na prawą i z prawej na lewą. Przynajmniej jest co robić.
Znalazłem kamping na Google, do którego właśnie jadę. Mam tam jeszcze siedemnaście kilometrów. Będę więc za jakieś kilka minut.
No i jest camping. Już widziałem namioty nawet. Nie wiem, czy to się gdzieś tu nie wjeżdża. Tu się wjeżdża na camping. I idziemy zapytać, czy mają wolne miejsce. Gdzie jest reception? Where is reception? Camping in Klimbach. O. Idziemy się zapytać, czy jest miejsce, bo jak nie ma, po, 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 to będziemy, kurde, drałować gdzieś, nie wiem gdzie. Hello.
No więc miałem fuksa, powiem wam szczerze, bo kamping jest do osiemnastej, ja byłem za pięć osiemnasta i udało mi się zabukować. Teraz już recepcja jest zamknięta i pocałowałbym klamkę. <laughs> Trzeba brać to pod uwagę, słuchajcie, że niektóre kampingi w niektórych krajach naprawdę są wcześnie zamykane. W niektórych są późno, niektóre są nawet do dwudziestej drugiej, ale Niemcy są zazwyczaj krótko. Więc podróżując trzeba brać to pod uwagę, jak chcecie szukać tak w locie kempingu i nie chcecie go rezerwować wcześniej. A teraz zrobimy sobie dehydrowane jedzonko. Jedzenie mistrzów. Dzisiaj kuchnia serwuje dehydrowane specyfiki, puree ziemniaczane z wołowiną yy, i z serem. No więc po całym dniu jazdy dotarłem na kamping. Ech, dzień był ciężki, nie lubię strasznie, wiecie, przeskoków, kiedy trzeba latać autostradami. Ogólnie jestem fanem gotowania, wiecie o tym, ale niestety dzisiaj e, nie było czasu, przyjechałem późno i musiałem, kurczak, skorzystać z takiego gotowca. Do zobaczenia jutro. Na razie. Na razie.
Jest godzina dziesiąta rano. Dzisiaj trochę długo się zbierałem z tego względu, że kiedy obudziłem się o siódmej rano, zjadłem śniadanie, noc była bardzo zimna, słuchajcie, i było bardzo, bardzo mokro. Mój namiot był cały mokry, praktycznie śpiwór był cały mokry, taka olbrzymia kondensacja w nocy była. E, musiałem czekać, aż to się wszystko wysuszy niestety, bo nie chciałem pakować puchowego śpiwora mokrego.
E, tak samo z namiotem, nie chciałem go pakować mokrego, więc czekałem, aż słońce wstanie i, no i to się wszystko wysuszy. Suszyło się bardzo wolno, więc ta godzina, ale całe szczęście dla mnie, mogłem sobie na to pozwolić, ponieważ dzisiaj mam tylko cztery godziny do przeskoku do następnego miejsca, gdzie sprawdziłem kemping i na tym kempingu umówiłem się z Szymonem. Tam Szymon będzie też mniej więcej za cztery pięć godzin, więc powinniśmy się spotkać mniej więcej o tej samej godzinie. Dla ciekawych, za namiot, motocykl i za mnie zapłaciłem trzynaście euro tutaj. Zatrzymałem się tylko na moment tutaj, żeby śmieci wyrzucić i, i, i jadę dalej. Do zobaczenia później z trasy w takim razie. Żegnamy się z bardzo fajnym kempingiem. Naprawdę bardzo super. Nie wiem, czy mi to się otworzy. O, o, super.
Żegnam uroczy kamping w Kleinbachtel. Noc była zimna, ale dzięki mojemu patentowi dwóch śpiworów w ogóle nie zmarzłem. Jadę do Bawarii, a dokładnie kieruję się na Monachium, bo to tam właśnie za nim jakieś sześćdziesiąt kilometrów na południe, przy granicy z Austrią, znalazłem kamping, na którym umówiłem się z Szymonem, moim towarzyszem podróży, i od dziś następne kilka tysięcy kilometrów będziemy przemierzać razem.
No i mamy następny koreczek. Kurde, tych korków dzisiaj jest po prostu jeden za drugim. Masakra.
Dzisiaj, podobnie jak wczoraj, też ugrzęzłem w kilku korkach, co spowodowało utratę czasu. Tankując w Niemczech warto zjechać z autobana do jakiegoś pobliskiego miasteczka. Różnica w cenie na serwisie, a poza autobanem potrafi dochodzić nawet do pięćdziesięciu centów na litrze. Ostatnia prosta i ostatnie kilkadziesiąt kilometrów. Zbliżam się już do Monachium, które objeżdżam od północy drogą dziewięćdziesiąt dziewięć i kieruję się na małą miejscowość Bad Villenbach, w której jest kamping, a na nim spotkam się z Szymonem.
Tada! La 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 la. A lipa. A rano było tak ładnie. Tam to już wydaje mi się, że pada.
Tutaj. No i zobaczymy, czy Szymcio już jest. Co obstawiacie? Ja obstawiam, że już jest. Chyba Szymcio idzie. Ha, ha. No, kogo my tu mamy? Szymcia mamy. Strzała. Brachu. Już się zabukowałeś?
Tak, no właśnie zszedłem do kibla.
Aha. Aha.
I tak patrzę, że kurde, jakby znajomy motor.
Jedzie. Dobra, to ja idę się zabukować i...
No mówiłem pani o tobie, że, że będzie tak.
Tak? No dobra, a to jest... Numerki są, czy obojętnie gdzie?
Znaczy nie, numerki są.
Numerki są?
Dokładnie, dokładnie.
To dobrze by było, jakbym dostał numerek koło ciebie.
No, trójkę. Bo ja mam dwójkę.
Ty masz dwójkę. To ja ją poproszę. Oto. Dobra, no to czekaj, ja szybko się zabukuję i się rozbijamy.
Urocza miła pani w recepcji bez problemu dała mi sąsiednią parcelę.
I zaczęło padać. Brawo. Szybko trzeba się rozbić. Wyjmujemy namiot i jedziemy z koksem.
W taką pogodę warto mieć namiot z podwieszaną sypialnią. Można go rozbijać szybko w deszczu, nie mocząc środka.
Rozebrać po, po robocie i zaraz iść na piwo. A jak piwko, to musi być zimne. A. W iście adventure'owym stylu.
No, trzeba sobie jakoś radzić.
Dokładnie. Ma być niewygodnie, nie? <laughs> Zaopatrzenie prawdziwego adventure'owca. O ja, musi być. Haha.
Jeszcze coś wam pokażę. Czasami Szymcio wozi w top boxie. Nie wiem, czy widzicie. Widać, nie? Gremlina. I ten gremlin bardzo, bardzo chce wyjść na wolność. Ale Szymcio go nie wypuszcza. No to gremlin zostawia takie <laughs> ślady. <laughs> Ja nie otwieram tego top boxa, boję się, bo boję się, że ten gremlin cały czas tam jest i po prostu wyskoczy i mi po prostu odgryzie nos na przykład. O, Szymon robi striptease. Aaaa! Idę stąd, idę stąd, normalnie co się zobaczyło, to się już nie odzobaczy. <laughs> Matko jedyna, ale mi zrył beret. Mogłeś mnie uprzedzić. Idziemy teraz na zakupy. A, w ogóle zobaczcie, prezentuję wam się w moim nowym nabytku. To jest specjalna kurtka od Helda a la Jedi. Najnowsza moda motocyklowa, oddychający płaszczyk przezroczysty, który ma czynić mnie niewidocznym jeźdźcom niewygód. <laughs> No dobra, plan jest taki, że walimy na sklep. W sklepie kurczak, jakieś jedzonko i herbatkę na noc, bo trzeba będzie się, kurde, wspomóc czymś gorącym przed pójściem spać, bo coś mi się wydaje, że będzie, oj, będzie trzepać w nocy. Miała być całkowicie inna pogoda, jak sprawdzałem, ale jest inna. Jest taka, jaka Szymon lubi najbardziej. Szymon w ogóle chyba będzie rozdziewiczany przez swój namiot w taką pogodę, powiem szczerze, bo chyba jeszcze nie miał okazji spać w namiocie poniżej osiemnastu stopni. Co, Szymon? Szymon zamilkł. Po prostu jak usłyszał, że będzie poniżej osiemnastu stopni, to wpadł w panikę. Idziemy teraz, słuchajcie, zakupić jajeczka, herbatkę, jak stare, jak stare dziadki.
Surowe, surowe jajka.
Dawaj, atakujemy.
Kurwa, ma.
Z jajeczek nic nie wyszło i zdecydowaliśmy się zjeść w restauracji.
Za wyjazd. Leje, kurde, deszczem, także masakra. I my siedzimy sobie w takim fajnym miejscu i pijemy herbatkę, kurde. I... Jaką?
Imbirową.
Imbirową właśnie.
Na rozgrzanie.
Z takiego czajniczka, zobaczcie, jaki, kurde, wypas. Niezłe, nie?